Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy obchód po hodowli, bo pogoda e, taka jak była ostatnio, czyli cały czas leje, przestaje, leje, przestaje i to tak wszystko wygląda. U kur robi się błoto. E, no i teraz jak widzicie słonko świeci, a za chwilę zaś będzie lało. E, siano z tego co widziałem, byłem przedtem, przewróciłem to trochę, żeby to nie leżało cały czas tak samo, żeby nie pleśniało od spodu. I tak przyglądałem się temu sianu, no to jedynie będzie się nadawało na ścielenie. Z tego powodu, że no już się całe białe zrobiło praktycznie, wyblakło. Nic w sobie już to nie będzie miało. Jedynie to, co tam na kopie jest, to to pójdzie na strych, bo temu się tam nic nie dzieje, jest złożone. Ładnie obsycha na kopie. Z wierzchu mokre, w środku suchutkie. No i to, co mokre z wierzchu, to jak przyjdzie pogoda, to wyschnie i wtedy się to roztrzepie i pójdzie na strych. No a to, co leży na ziemi, też gdzieś na strych złożę z, na drugą kubkę i to będzie do ścielenia. No więc z sianem tak to wygląda. Zaraz pójdziemy do owiec i zobaczymy na działce, jak to też tam jest. A u kur co? Chodzą sobie po wybiegu. Wczoraj była akcja, że nie domknąłem bramki. Przyszedł wiatr, ją otworzył. No i kury łaziły po całym tym polu. Tu musiałem chyba z półtorej godziny, żeby je zgonić, bo co goniłem bliżej siatki, to bokiem mnie obeszły i poszły z powrotem w łąkę. No. Dobra, to idziemy teraz do pola. Dobra, jesteśmy już na działce. Przejdziemy najpierw do e, jarzyn. Tu jeszcze na owiec rzucimy okiem, a później pójdziemy do owiec. I co? Tu w owsie e, dalej te place są położone. E, już zaczyna wysychać, to jest tu już na kraju prawie suche. Tam też już od spodu owiec zaczyna żółknąć. E, tutaj te place dalej nie powstały, bo co zacznie świecić, to słonko, to zaczyna deszcz padać i to wszystko leży. E, a tak to by się podniosło może trochę. Ale zobaczymy. E, całego pola nie powaliło, tfu, wypluć, więc nie jest najtragiczniej, ale też kolorowo nie jest. Dobra, tutaj dynie ładnie się rozrastają, już puszczają te pędy.
Więc one będą się pletły za niedługo. I co, tu dalej też dynie ładnie rosną. Tak to wygląda. Cebula już tam chyba z pięć no zostało ich. Reszta zgniła. Pietruszka, cebula, cebula, pietruszka, marchewka, tutaj koper już wysoki. Szparagę wczoraj zebrałem, całą michę. Jeszcze jest jej dużo, takiej niedojrzałej, więc jeszcze z dwie michy powinno być stąd, jak nie więcej. Tu jeszcze jest sporo tego. No tu trzeba malinę trochę oplewić. Zarosła. No, ta żółta malina na ten moment wygląda tak. Tu jest ten pierwszy bat, który opuściła, a tu jest drugi młody. Więc ona już idzie w górę. No i co, czosnek rozwiązał mi się, ale już go nie będę wiązał. Zobaczymy, co z niego będzie. Już te kulki takie wypuścił. Cebucha też już rośnie. W spód, nie łodygi, więc jest też dobrze. No i co, idąc dalej, zobaczymy do szklarni, do foliaka. Tak to tu wygląda. Pomidory też już coś się tam ruszyły do rośnięcia, ale to małe jeszcze. Nie wiem, czy coś z nich będzie. Natomiast ogórki ładnie idą w górę. Zaczynają się zaplątywać o te gałęzie tu. No i jak one tu się obwisą, ob-, obwiążą do końca, to będą pewnie owocowały. Zobaczymy, co z nich będzie. No, więc tu mamy już z głowy. No i tu arbuzy niewydarzone. Nic z nich praktycznie nie będzie. Jeden ino został. E, idąc tu, e, cukinie. Na każdym krzaku już jest e, jakaś cukinka, więc elegancko. Tu już nawet taka większa. Jeszcze z dwa trzy dni będzie na leczo. Tam jest taka jasna. Tutaj już też zaczynają rosnąć. Tu tak samo kwitną. Tu o, kolejna. Jeden krzak jasnej, a drugi ciemnej zielonej. Tak samo tam.
No. Patysony też rosną. Tutaj już następne owocują. Tam tak samo, tu też. No i tu jest już taki większy, zrośnięte dwa w jeden. O, taki mutant się zrobił. <laughs> Więc też już zaczął owocować. Tu ogórki, tragedia. <laughs> Dwa krzaki, no. Wyszły dobre, a reszta szkoda gadać. Ale też już widzę, gdzie niegdzie ogórki są, więc coś tam będzie z tego. Lepiej tam mama ma z tamtej strony. Dużo krzaków jej zeszło, do słonka tam jest bardziej, więc u niej lepiej to wygląda. Grochy tak wyglądają, plotą się do góry, więc jest dobrze. Ziemniaki ok, bób też tam już strączki idzie. Przybliżę wam. O, dostaję strączków, więc jest dobrze. No i kukurydza słabo też, ale to kukurydzę tak o posadziłem, bo tu dynie nie wzeszły. I co dalej? Pomidory też idą już w górę. Trochę jeszcze pod, podrosną, to yy, patyki powbijam i poprzywiązuję i będzie git. Dobra, jeszcze się tam u owiec będziemy widzieć. Dobra, idziemy już tu do owiec. Łowiec, yy, wygląda to następująco. Yy, tą kwaterę już praktycznie wypasły, ale jeszcze tu będą siedziały sobie, dopóki tamta trochę nie zarośnie. E, jeszcze coś tu mają do wygryzania, więc będą siedziały. No i tak, mamy sześć sztuk na ten moment. Dwie młode owieczki, trzy dorosłe, no i Gucio. I tak, e, tu jest taka sprawa, że jak widzicie, Benia ma założoną obrożę, a to dlatego, że na wieczór w stajni muszę ją wiązać, no i zdajać, bo odkąd sprzedałem Muminka, to nie ma jej kto spijać mleka. No i te wymie, jak widać, jest nabrzmiałe, wielkie. No i żeby nie bolało ją to od mleka, żeby jakieś zapalenia się nie wdały, to zawsze na wieczór zdajam. Dużo mleka nie daję. Taki kubek, ja wiem, Ile tam może być taki kubeczek? O, mleka od niej jest. Przez cały, od, od rana do wieczora. No i z nocy jeszcze, nie? Ale zdajam tylko na wieczór. Więc przez ten okres czasu taki kubeczek mleka jest. Nie wylewam go, tego mleka nigdzie, tylko sobie wypijam. Bardzo dobre, mle-, bardzo dobre mleko. Zdajam sobie do kubka. Biorę do domu przez sitko, żeby żadnych paprochów nie było. No i ciepłe, świeże mleko wypijam. Bardzo dobre. Więc jeżeli ktoś ma właśnie owce kameruńskie, a już młode nie spijają, więc sprzedacie młode od owcy i ona ma mleko, więc zdajajcie sobie i można pić śmiało, bo jest bardzo dobre. No, Gucio, jak widzicie, już zaczyna coś działać. O, już podkopuje, yy, podgryza po boku, obwąchuje, jak widać, więc już chce coś działać nasz Gucio. No. Więc tak to wygląda u owiec. Ostatnio coś właśnie, jak widzicie, Iskra daje się pogłaskać. Wcześniej nie chciała, a teraz już daje. A reszta ucieka. Jeszcze się boi, tylko ona, jak widzicie, daje się pogłaskać teraz. No, dobra. To na dziś tyle w odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję na trzy tysiące subskrypcji. Konkurs z nagrodami i odkopujemy kapsułę czasu, która jest zakopana gdzieś w tym miejscu. Dobra, ja lecę. Trzymajcie się, niech się darzy. Cześć.